Cześć, ja nazywam się Gustaw, a ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. A oto BMW E30, produkowane w latach 1982-1990. Dostępne były cztery wersje nadwoziowe, a my oczywiście patrzymy na sedana, który mierzy 4,30 m długości, 1,60 m szerokości i 1,40 m wysokości. Waży 1050 kg. Samochód, na jaki patrzycie, został wyprodukowany w 1987 roku. Uroku temu BMW dodają oryginalne 14-calowe alufelgi. Bardzo podoba mi się także przód. Klasyczne, okrągłe lampy, nisko umieszczone światła przeciwmgielne i nerki w rozsądnym rozmiarze. Bardzo fajnym smaczkiem są też te bardzo klasyczne i kwadratowe lampy tylne. To BMW ma także bardzo ładną linię nadwozia. Wiele BMW kojarzy się z samochodami sportowymi, natomiast dla mnie ten pojazd jest po prostu elegancki, ale nie ostentacyjny. Jeżeli ty należysz do VIN Police i uważasz, że wszelkie naprawy Youngtimera BMW powinny odbywać się w pełnej zgodności z numerem VIN, to nie jest film dla ciebie. A całą resztę zapraszam do obejrzenia ciekawej historii tego samochodu. Kilka lat temu obecny właściciel tego pojazdu kupił go za trzycyfrową kwotę i w ten sposób uratował go przed zezłomowaniem. Wtedy ten pojazd wyglądał tak. Po wielu naprawach blacharskich, a także po całkowitym polakierowaniu tego samochodu, pojazd zaczął wyglądać zdecydowanie lepiej. Co ciekawe, kolor, na jaki patrzycie, jest wybrany z współczesnej palety BMW. Niestety niedługo później wydarzył się wypadek i inny kierowca spowodował kolizję. Cały przód samochodu musiał zostać wymieniony. I tak po wielu przeżyciach samochód wrócił na drogi, a myślę, że ta bogata historia dodaje mu tylko atrakcyjności. Puryści mogliby być oburzeni tym, że ten samochód został polakierowany na kolor, który nie był dostępny w palecie BMW w latach produkcji tego modelu. Natomiast ja, patrząc do środka, doskonale rozumiem właściciela. Zobaczcie. Brązowe boczki, jasne fotele z brązowymi elementami, brązowe dywany.
Tutaj wszystko do siebie naprawdę pasuje. A pod maską silnik M10. 1.8, 4 cylindry umieszczone wzdłużnie, napęd trafia na tylną oś, zasilane gaźnikiem. 90 koni, 140 Nm, czas rozpędzania od 0 do 100 km na godzinę 14 sekund. Upalny dzień, samochód nie ma klimatyzacji, a okna przymykamy po to, żeby nie było głośno, więc może być ciekawie. Mimo upływu lat i nieidealnego stanu, ten samochód naprawdę fajnie się prowadzi. Na skrzyni biegów nie ma żadnych luzów, biegi wchodzą bez najmniejszego problemu. Nie mamy tutaj wspomagania, natomiast kierowanie nie stanowi żadnego problemu. Kierownica chodzi naprawdę lekko. Dopiero jak zaczynamy jechać bardzo powoli i zaczynamy wykonywać jakieś manewry, to czuć ten brak wspomagania, ale w każdej innej sytuacji naprawdę ten samochód daje radę. A jak E30 skręca? Powiedziałbym, że jest to bardzo miła precyzja prowadzenia. Oczywiście nie jest to samochód sportowy, ale jak na zwykłe auto prowadzi się bardzo posłusznie. Test zawieszenia. Nierówno ułożone betonowe płyty 20 km na godzinę. Zdecydowanie nie jest to miękkie zawieszenie, ale w środku jest komfortowo. Jeżeli tylko nie będziemy śpieszyć się po dziurach, powinno być wygodnie. Z całą pewnością, gdyby był tu mocniejszy silnik, można by się pokusić o sportową jazdę. 50 na godzinę, gaz w podłogę, 60, 70, 80, 90. Demon prędkości to to nie jest, ale nadążamy za współczesnym ruchem. A jak zwrotność?
<laughs> Jakiś rowerzysta pogratulował mi samochodu. A pojazd ten jest naprawdę bardzo zwrotny. A poza tym, jak to przystało na samochód projektowany w latach 80., ma naprawdę bardzo dużą powierzchnię szklaną i widoczność we wszystkich kierunkach jest wzorcowa. 60 km na godzinę jazda miejska. Komfortowo i wygodnie. A także wystarczająco cicho. Muszę pochwalić kulturę pracy silnika na biegu jałowym. Gdy stoimy tak jak teraz, jest on ledwo słyszalny. Bardzo miły. Sprawdźmy zatem, jak te 90 koni daje sobie radę w trasie. 90 km na godzinę i jazda pozamiejska. Ten samochód prowadzi się zaskakująco współcześnie. Cechuje się wysoką precyzją prowadzenia, a siedząc tutaj jest mi komfortowo i wygodnie, a w kabinie jest także cicho. Silnik jeszcze nie pracuje na wysokich obrotach, a z tą prędkością będziemy mogli się udać na podróż nawet na drugi kraniec Polski. Natomiast po przekroczeniu 90 km na godzinę czuć, że ten samochód zaczyna słabnąć. No niestety, pewnych rzeczy nie oszukamy. Tu jest tylko 90 koni pod maską. Rozpędzanie się do przepisowych 120 km na godzinę na drodze szybkiego ruchu trochę potrwa. 120 km na godzinę, piąty bieg. Myślę, że jest to optymalna prędkość w dłuższą trasę. Wprawdzie silnik pracuje już głośniej, ale wciąż w środku jest komfortowo i wygodnie, a samochód prowadzi się wystarczająco precyzyjnie. A przy tej prędkości jeszcze nie jest bardzo głośno. Miłym dla mnie zaskoczeniem jest fakt, że ten samochód pomimo ponad 30 lat na karku, niewielkiej mocy i nieperfekcyjnego stanu, wciąż bardzo dobrze radzi sobie z współczesnym ruchem. To miłe zaskoczenie. Naprawdę fajna propozycja dla osób, które chcą odbywać weekendowe przejażdżki z otwartym szyberdachem. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Witam Was zza kierownicy. Jakie jest moje pierwsze wrażenie? To wnętrze jest bardzo proste, ale także bardzo funkcjonalne. Podoba mi się nachylona do kierowcy konsola. Zegary są wzorcowo wręcz czytelne. A jak siedzi się za kierownicą? Ja, mając 185 cm wzrostu, bez problemu się mieszczę. Jeszcze mam kilka centymetrów wolnej przestrzeni. Kierownica w żaden sposób nie jest regulowana i czasem zdarzy jej się zahaczyć o moje nogi, ale nie stanowi to problemu, bym zajął właściwą pozycję za kierownicą. A sam fotel jest materiałowy, obszerny Naprawdę miękki. Nikt nie powinien narzekać na komfort. A będąc na miejscu kierowcy, warto zwrócić uwagę na ładną, jasną podsufitkę, która bardzo przyjemnie rozświetla to wnętrze. A po lewej stronie od zegarów jest włącznik świateł, klasycznie umieszczony kierunkowskaz oraz dźwignia od świateł długich. Tak, tak, drogie dzieci, BMW mają kierunkowskazy. A po prawej stronie manetka od wycieraczek. Na wyposażeniu mamy m.in. zegarek, wentylację, bardzo klasyczną, ale wszystkie te wskazania są bardzo czytelne. Jest także radio z odtwarzaczem kaset. Samochód jest także wyposażony w pięciobiegową manualną przekładnię, która pracuje wystarczająco precyzyjnie. Mimo upływu wielu lat, ta dźwignia zmiany biegów chodzi precyzyjnie. Samochód zaprojektowano w latach 80., więc centralne miejsce zajmuje gniazdo zapalniczki oraz duża popielniczka. Będąc przy wyposażeniu, nie możemy zapomnieć o szyberdachu. Mamy tutaj taką składaną korbkę. Jeżeli będziemy kręcić w jedną stronę, to się całkowicie otworzy i wpuści dużo świeżego powietrza do środka. Natomiast jeżeli go zamkniemy i będziemy, tu jest wyczuwalny opór, kręcić dalej, wtedy uchyli się i zostanie tylko taka drobna szczelina do przewietrzania wnętrza. Schowki i schoweczki. W tym eleganckim boczku drzwiowym znajduje się niewielki schowek na mapę, tudzież gazetę. Na tunelu centralnym znajduje się spory schowek, a przed pasażerem mamy taką niezbyt dużą półeczkę oraz schowek. Ten schowek jest przepastny i wejdzie tutaj naprawdę mnóstwo przedmiotów. A zaraz obok dźwigni hamulca ręcznego znajduje się taki niewielki schoweczek. Oczywiście w drzwiach pasażera znajduje się dokładnie taki sam schowek jak w drzwiach kierowcy. Muszę przyznać, że miejsce kierowcy mi się bardzo podoba. Fotel jest wygodny, układ kierowniczy jest precyzyjny, a obsługa wszystkich instrumentów jest bardzo prosta. Podróż w tym miejscu może być przyjemnością. Sprawdzam zatem, jak jest na miejscu pasażera. Fotel pasażera ustawiany jest dokładnie tak samo jak fotel kierowcy.
Wow, i siedzi się tu naprawdę wygodnie. Po pierwsze, mogę fotel bardziej odsunąć niż fotel kierowcy, gdyż nie muszę sięgać do kierownicy. I tu mógłbym być wieziony na naprawdę bardzo długą podróż. Zobaczcie, jak dużo miejsca mam do konsoli. Schowek, mimo swoich rozmiarów, w żaden sposób nie uderza mi o nogi. Jest tu naprawdę wygodnie. Jedyne, czego mógłbym się przyczepić, to to, że gdy całkowicie odsunę fotel, jestem już bardzo blisko słupka i opieram się o niego ramieniem. Ale pamiętajmy, że nie jest to ani seria 5, ani seria 7, to jest seria 3. A mimo tego z przodu jest tutaj bardzo wygodnie, jest tu dużo miejsca i bez najmniejszego problemu można udać się na długą podróż. Nadszedł czas na test siadania samemu za sobą. Nie wygląda to zbyt optymistycznie. Ej, stopa jedna. Ojej, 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 oj. Oj, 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 oj. Aj, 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 aj. <laughs> Nie jest dobrze. Ku mojemu zaskoczeniu, mimo całkowicie opuszczonego fotela, moje stopy mieszczą się. Natomiast potem już jest tylko gorzej. Kolanami już wbijam się w fotel przede mną. Chociaż gdyby siedziała przede mną osoba niższa, mająca na przykład 165 cm wzrostu, to jest spora szansa, żebym kolanami się tutaj zmieścił. Natomiast tu już jest naprawdę źle. Nie jestem w stanie się w żaden sposób wyprostować ani oprzeć. Z tyłu w drzwiach nie mamy żadnych schowków. W oparciach przednich foteli też nie ma żadnych gazetowników. Natomiast jak to przystało na samochód z lat 80., znajduje się tutaj popielniczka. Nie ma także tutaj żadnego podłokietnika ani zagłówków. Kanapa raczej jest dwuosobowa, szczególnie że mamy tutaj naprawdę duży tunel centralny. Przejdźmy zatem do bagażnika. Otwiera się go bardzo klasycznie, przyciskiem. Otwór załadunkowy jest dosyć duży, natomiast próg jest dosyć wysoko nad ziemią. Bagażnik katalogowo ma aż 425 litrów. Naprawdę niezły wynik jak na sedana mierzącego 4 metry 30 cm długości. A bagażnik mierzy 140 cm w najszerszym miejscu, 45 cm na wysokość i 90 cm na głębokość. W bagażniku po bokach znajdują się wnęki. Tutaj w mocniejszych wersjach silnikowych znajdował się akumulator. Tu mamy drugą wnękę, podnośnik, a pod wykładziną Znajduje się pełnowymiarowe koło zapasowe. Jak na tak niewielkie nadwozie, bardzo pojemny i praktyczny bagażnik. Nadszedł czas na podsumowanie. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał, a nieoczywista historia tego egzemplarza była ciekawa. Ja nazywam się Gustaw, a Ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!